Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam mój dzień. Witajcie kochani, właśnie jak widzicie jestem obok mego auta. Przyjechaliśmy do serwisu na taką kontrolę, no i będziemy tutaj wymieniać wiele rzeczy takich drobnych, żeby autko nam jechało. No ale potem się odezwę i powiem, co zrobiliśmy. O, o. Idziemy właśnie do domu, tutaj nas podwiozą. Czekamy dwie i pół godziny, a auto i auto będzie nareszcie gotowe.
Widzicie, jestem w domu. Tutaj nie wiem, czy widzieliście, mam takie nowe urządzenie. Ostatnio z Gabi kupiłyśmy. Mam ochotę zrobić takie szejki mleczno-lodowo-truskawkowo-arbuzowe, bo pogodę mamy bardzo ładną. Mieliśmy taki plan pojechać dzisiaj nad morze, popływać. No ale przy okazji chcieliśmy też sprawdzić auto, żeby może te klocki przynajmniej wymienić. Powiedzieli, że to pół godziny zajmie. No ale jak się, wiecie, pojedzie do mechanika, mimo że to znajomy mechanik, no to się okazało, że dużo innych rzeczy trzeba porobić, żeby to auto było takie naprawdę bezpieczne, żeby można było tutaj na jakieś wycieczki sobie spokojnie jeździć. Więc czekamy teraz na tego mechanika, a ja zrobię te szejki, no i potem Wam opowiem, ile to wyniosło nas ten, ten remont, naprawa samochodu. No i, i, no i zobaczymy, co dalej. <laughs> Nie wiem, czy gdzieś pojedziemy, bo już się robi późno.
Light it up and we smoke. Keep me high up off the ground. In a haze, in the cloud. We ain't ever coming down. Down, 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 down. We ain't ever coming down. Down, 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 down. Like islands in the sky. Living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I. Like islands in the sky. Living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I. Keep me high up off the ground. In a haze, in the cloud.
Odbieramy właśnie nasze auto. A zapłaciliśmy siedemset pięćdziesiąt lir, sześćset za części i sto pięćdziesiąt za pracę. No i były wymienione klocki hamulcowe z przodu. A, chyba to się mówi tak samo na te klocki z tyłu. Wszystkie filtry, wszystkie oleje, uzupełnione płyny. Co jeszcze zrobili? A, ręczny, hamulec ręczny mi też naprawili, bo tutaj kontrolka mi się paliła, więc też się, że można go zaciągnąć i on normalnie stoi. No, wszystko jest w porządku, auto jest umyte, wyczyszczone, jak to w tureckich serwisach. Jedyne, mm, za późno chyba przyjechaliśmy wymienić te klocki z tyłu i jak wstawili nam nowe, nie wiem jak to się nazywa, teraz tam jest taki trochę um, szum się pojawił. O, jak się jedzie szybko, to jest jakieś takie, takie no nie pukanie takie, ale jakiś tam szum. Więc jeszcze myślimy, będziemy to robić czy nie, bo tak jakby dla bezpieczeństwa nie zagraża. Jedyne, że jest ten, ten odgłos taki, bo tam coś się zdeformowało i tak jakby, żeby to zrobić, to trzeba jeszcze kolejne sześćset lir, żeby zmienić te takie większe części tam, które jakby gdzieś tam obok są. Nie wiem, słuchajcie, ja tam na tych nazwach tych części nie bardzo się znam, no ale ogólnie jestem zadowolona. Auto zrobione, troszeczkę dłużej to potrwało, no bo jednak mieli tutaj z nim roboty, ale już można sobie jeździć bezpiecznie. Jedyne, no, będzie ten odgłos. No jak będzie nas wkurzał, to przyjedziemy i wymienimy te kolejne części, żeby już był spokój. Więc uważam, jak na taki przegląd auta, w ogóle jeszcze opony sprawdzili, a tam jakby powietrze, tak, tam, tam dopompowali, że jak to się mówi, te, te, te opony. Wszystko zrobili i wszystko jest w porządku, więc jestem zadowolona, więc super. Jedziemy i odezwę się do Was później. Znowu się odzywam z samochodu, dzisiaj taki samochodowy dzień. E, przyjechaliśmy jeszcze na zakupy. No, prześladują mnie motory, cały czas jeżdżą tutaj. Słuchajcie, przyjechaliśmy po chlebek, jeszcze do jednego sklepu, do drugiego i zaraz wracamy do domu. Auto jedzie, ale jest ten dźwięk, słuchajcie, będziemy na pewno wymieniać to, bo no, budzi to we mnie ten dźwięk, jakiś taki niepokój i chciałabym to naprawić.
No i tak w ogóle bardzo sympatyczny dzisiaj dzień. Mimo tego serwisu to jestem szczęśliwa, że w większości auto jest naprawione. A tak pomijając temat auto, bo dziś wszystko o tym aucie, to chciałam Wam wszystkim bardzo, bardzo podziękować, że jesteście u mnie na kanale, że już tyle osób, że trzy tysiące. Dziękuję, dziękuję. Życzę Wam miłego oglądania filmiku, miłego wieczoru. Trzymajcie się zdrowo. Jeszcze raz ogromne dziękuję, że jesteście. Ci, którzy są ze mną od początku, ci, którzy są a, dopiero od niedawna. Życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!